Uwaga, to jest konfrontacja. Dziś zobaczymy w walce Springtrapa i Foxy'ego. Zapraszam. Otóż tego będzie reprezentować jeden z lepszych polskich youtuberów, jeśli chodzi o narodowość, czyli 37. Drugiego będzie po prostu to taki mój własny, którego zlepiłem z niektórych youtuberów. I dobra, w prawym narożniku Foxy, w lewym narożniku Springtrap. W mojej wersji, którą może kiedyś zobaczycie, Foxy jest Polakiem, a to Springtrap Amerykanem. Tu narodowa tutaj nie działa się jakby co. Gdyż historia Foxy'ego tego jest taka. Otóż była masakra tych animatroników, która została wbita oczywiście w moim świecie, żadnym innym. I Foxy był jednym z takich, który zginął, a Springtrap przeżył w tym. Ale <clears throat> podczas różnych walk, które mogłyby się wydarzyć, Foxy jako Karol Piast, tak, dałem go na Piasta, był gościem mocniejszym od Frediego, Bonniego i uznawanego czasem za niepokonanego Golden Frediego. Czy Springtrap musiał się obawiać Springtrapa? Odpowiedź tak, musiałby się go obawiać. Springtrap jest niebezpiecznym przeciwnikiem. Tutaj dałem jedną z jego typowych grafik. I Springtrap nie jest oczywiście Polakiem, ale jest on dosyć niebezpieczny. Zobaczcie. Otóż nie zobaczcie tego, ale dam wam przykład. Springtrap jest jednym z mocniejszych gości w SFM-ach, jak jest zły. Potrafi przyzywać demony z innych wymiarów. Potrafi strzelać do animatroników czymś takim, co zmienia ich fantomy. Potem ten potrafi wzywać jeszcze inne demony i tak dalej. Toż potrafi nasz Foxy. Jest on niezwykle szybki, zwinny. Siła jego jest przeciętna dość. Lecz jako jeden z niewielu gości potrafił normalnie nie wygrać z oczywiście animacjach Zajcu.
Przepraszam, ale nie będę tego. To wybaczcie mi za ten fail. To akurat był wypadek. Niestety nie mogę tego usunąć, bo muszę mieć jak najwięcej materiału. A cięcie jest dodatkowym przeciwieństwem losu. I tak. Foxy jest bardzo niebezpieczny i jego hak jest ostry jak miecz. Czyli czegoś w stanie skrzywdzić. Strzelba. Ba i topór, który posiada Springtrap. Ale czy topór wytrzymałby długo na Foxym? Pewnie nie, bo jakby nie patrzeć, najtwardszą częścią tego gościa jest jego hak, który potrafi ponoć wytrzymać mać prasę hydrauliczną. Jak pamiętacie, Terminator nie wytrzymał. Może nie oglądacie tego, ale Terminator nie wytrzymał pracy hydraulicznej. Springtrap za to posiada w arsenale zapalniczkę, którą widzicie tutaj na zdjęciu. Ta oto zapalniczka i nią może podpalić Foxy'ego, lecz czy gość, który ma większą odporność niż animatroników na gorąco, robi go specjalnie na to, żeby się nie przegrzewał, czy to byłoby go tak zranić? To jakby walka Son Goku z Supermanem lub też Kaczora Donalda z Duffym, to byłoby, to ta walka byłaby oparta na czym? To uwaga. Teraz omówmy trochę szansę Foxy'ego. Foxy jest niezwykle szybki, potężny. Jego potęga czasem może wzrosnąć do poziomów innych. I uwaga! To może być zaskoczenie. Opanował SSJ1. Uwaga, to nie w Zajcu, ale i tak dam jeszcze parę innych włosy. Otóż opanowanie SSJ1 jest niezwykle rzadkie. Ja wymyśliłem SSA, czyli coś takiego SSJ, tyle że z innej wersji. Pamiętajmy też, że jest niebezpiecznie, jak w ogóle wejdzie w stan tak zwanego przeze mnie białego oka. To znaczy, jak mu się w oku pokaże, zacznie być czarne i pokaże mu się taka kropeczka, to lepiej go musicie uspokoić, jeśli byście jeszcze widzieli go. Otóż to jest niebezpieczna forma w jego wykonaniu. I jeszcze SSJ. Pomyślcie, to jest J. Musicie wyczekać.
Uwaga! Co potrafi Springtrap? Springtrap potrafi... Załóżmy, że został on wykonany tak, aby było dość ciężko go pokonać. Czy jednak dałby radę wytrzymać z genialnym Foxym, którego ciężko w ogóle pokonać? Raczej nie. I to starcie wygrywa Foxy. Jednak wybór zależy od Was. Możecie wybrać Foxy'ego, który jakby nie patrzeć jest jednym z moich ulubionych bohaterów, bądź też słabszego Springtrapa. Uwaga! Podczas wojen animatroników były różne wydarzenia, które się odbiły na tej dwójce. I to było na tyle. Koniec odcinka. Pa!